O właśnie, w koło.
No, są bronie, są.
Jest na moście.
Drugi mid.
A, bo nie puszuję. Ja na Ferrari stoję.
Apsy wszedł.
Które apsy?
Nasze.
Nasze?
Tak. W smoku gdzieś jest.
Przecież kameryk stoi, co ty?
Fioletowy.
Ty, balkon może być, no bo ja coś... No.
Yeah!
Przeszedł przez za.
Idę od longa. W rogu besie. Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę, ale wiecie, co jest najlepsze? Ja go słyszałem, nie? Ale myślałem, że to słyszę Pawła, jak sobie biega po drugim idzie. A on napierdala Paweł w tym drugim domku i mówi mi info, że po domku biega.
Co?
Tak powiedziałeś.
Przecież mówiłem, że jest w smoku na drugim midzie i że wszedł apsy nasze.
Nie, powiedziałeś na początku, że w domku.
A ty nasze?
Powiedziałeś, że... Nie, nie po...
Nasze?
Rzuć dropa, Paweł.
No tak, bo się zapytaliśmy, czy nasze. Powiedziałeś, że w apsy wszedł, a ty byłeś w apsach, tych drugich, na drugim idzie.
Dam ci MK, Karol. A dobra.
Ja miałem smoka tam.